Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na październik dla wszystkich osób spod znaku Barana. Zobaczmy, co do Was ciekawego nadchodzi. Energia główna. Siódemka pucharów. Co odchodzi do przeszłości? Szóstka pucharów. Co nowego się u Was pojawia w październiku? Trzy puchary. Jaka jest dla Was rada? Pięć monet. I z jaką energią kończycie czas października? As buław. W tle czytania sprawiedliwość. Nadchodzi jakaś informacja, nadchodzi jakaś decyzja yy, z zewnątrz, od kogoś, z jakiejś instytucji, z miejsca pracy, yy, z jakiegoś urzędu. Yy, Nadchodzi decyzja dotycząca Waszej przyszłości. Nareszcie dostajecie informację, na którą czekaliście i dzięki której możecie zacząć planować swoją przyszłość. Tak więc październik będzie wyjątkowo decyzyjny, cały czas ta informacja będzie do Was wracać. To też może być sytuacja, w której na przykład pod koniec września dostajecie tę informację i cały październik w pewien sposób dostosowujecie do tej informacji. Nie wychodzi ona na pierwszy plan, dlatego że ta karta jest w tle, czyli cały czas gdzieś się przewija ta decyzja, cały czas jakby wszystko dostosowujecie do tego, ale ona nie jest na pierwszym planie, jakby ten, ta informacja już do Was dotarła w przeszłości, tak to wygląda, czyli koniec września, być może e, początek października ta informacja do Was dotarła. Energią główną natomiast jest siódemka pucharów i tutaj pojawia się niewiadoma, pojawia się wielość informacji, wielość szans, wielość wyborów. Pojawia się bardzo wiele opcji do wyboru w temacie, który jest dla Was bardzo interesujący. Czyli na przykład, jeżeli jesteście zainteresowani sprawami zawodowymi, tutaj pojawiają się różne szanse rozwoju zawodowego, różne szkolenia, bardzo dużo ciekawych ofert pracy dla Was. Nie będziecie do końca zdecydowani na żadną z nich. Każda z nich będzie reprezentowała coś bardzo ciekawego i, i możecie mieć taką, takie poczucie, że do końca nie wiecie, czego chcecie. Nie macie wystarczająco dużo informacji, być może Ta karta też zachęca do tego, żeby przyjrzeć się sobie, przyjrzeć się swoim potrzebom, przemyśleć to, co jest dla nas naprawdę interesujące, co jest dla nas najlepsze, czego tak naprawdę chcemy. Karta zachęcająca do tego wglądu w siebie. Osoby, które są zainteresowane sprawami romantycznymi, ze względu na to, że jest to karta pucharów, zawsze kładzie ona nacisk na emocje, emocje związane z wyborem, z wyborem nie tylko właśnie pracy, ale też tutaj mogą być różne decyzje związane z waszymi relacjami. Możecie mieć możliwość związania się na przykład z kilkoma osobami. Kilka osób może wykazywać zainteresowanie wami, również ze wzajemnością, ale do końca nie wiecie, która osoba jest dla was najwłaściwsza, najlepsza. Każda osoba ma w sobie coś, co jest również dla was bardzo pociągające, interesujące. I znów karta zachęcająca do tego, żeby zastanowić się, co jest dla was najlepsze. Czy naprawdę chcecie być z kimś, czy wolicie być sami, czy jedna z tych osób, które pojawiły się w waszym życiu, faktycznie reprezentuje to, co jest dla was najbardziej pociągające, co jest dla was najlepsze, co chcielibyście rozwijać z tą osobą, powiedzmy. Jest to bardzo ciekawa karta, karta wielości informacji, wielości szans, wielości opcji do wyboru i karta zachęcająca Was do przemyślenia tego, co jest dla Was najlepsze, czego tak naprawdę chcecie. Zajrzyjcie w głąb siebie i przeanalizujcie, co tak naprawdę chcecie wyciągnąć z tych pucharów, co chcecie wyciągnąć z tych szans, z tych opcji, które pojawiają się na Waszej drodze. Do przeszłości odchodzi szóstka pucharów i tutaj było swego rodzaju zagnieżdżenie. Czuliście się bardzo dobrze, bardzo komfortowo, bardzo na miejscu przez ostatni czas. To mogły być ostatnie miesiące, to mogły być ostatnie tygodnie. Czuliście, że jesteście w domu, czuliście, że nie musicie za bardzo się starać, jeżeli chodzi o wszelkie sprawy e, szczególnie emocjonalne. Czuliście się stabilnie, czuliście, że macie wokół siebie osoby, którym możecie ufać, które są dla Was ważne, z którymi czujecie się właśnie bardzo komfortowo, bardzo przytulnie. Był to powrót do stron rodzinnych, czasami był to czas, w którym mogliście bardziej się skoncentrować na przykład na młodszych członkach waszej rodziny. Czas, w którym czuliście się bardzo dobrze, bardzo stabilnie, czuliście, że możecie zapuszczać gdzieś korzenie. Skupienie się na tym komforcie, skupienie się na tym spokoju wewnętrznym, spokoju budowania pewnych fundamentów emocjonalnych, fun- fundamentów związanych z budowaniem waszej rodziny, to już się kończy. Właśnie następuje ta niestabilność związana z siódemką pucharów i tym, że musicie na coś się zdecydować. Pojawia się bardzo ciekawa opcja w tym miesiącu i karty Was zachęcają do tego, żebyście byli bardziej refleksyjni, żebyście mm, bardziej przyłożyli się do przeanalizowania, czego chcecie.
To, co nadchodzi, to, co nowego, to jest trójka pucharów i tutaj są spotkania towarzyskie. Bardzo ciekawe, bardzo przyjemne, bardzo dobre spotkania z osobami, być może których już nie widzieliście jakiś czas. Powrót do grona przyjaciół, znajomych, za którymi tęskniliście, ale nie mieliście możliwości się z nimi spotkać, zobaczyć. Nie było czasu na to, żeby poświęcić im wystarczająco dużo uwagi. Być może wszyscy byliście zabiegani i nie było takiej szansy na spotkanie, na rozmowę. Karta zapowiadająca bardzo dobre, bardzo pozytywne spotkanie. To może być spotkanie rodzinne, to może być spotkanie z przyjaciółmi. Generalnie karta ta mówi o tym, że bardzo dobrze będziecie się czuć w towarzystwie innych osób. Kontakt z innymi osobami będzie bardzo pozytywny. Jeżeli znajdujecie się w nowej sytuacji, jeżeli znajdujecie się w nowym towarzystwie, ta karta też zapowiada komfort, zapowiada to, że ta komunikacja będzie przebiegać bardzo dobrze. Jeżeli na przykład znajdziecie się w nowej pracy, w zupełnie nowym otoczeniu, w zupełnie nowym, wśród zupełnie nowych ludzi, znajdziecie się na jakiejś imprezie albo na jakimś innym spotkaniu towarzyskim, w którym będzie bardzo dużo osób nieznajomych. Ta karta też mówi o tym, że bardzo dobrze się poczujecie, bardzo komfortowo będziecie czuć się, jeżeli chodzi o spędzanie czasu z innymi osobami. Nie będziecie mieli problemu z komunikacją i szczególnie jeżeli chodzi o sytuacje towarzyskie. Bardzo komfortowy, bardzo przyjemny, bardzo pozytywny czas. Mogą się do Was odzywać bardzo fajne osoby. Może się nawiązać bardzo ciekawa, bardzo przyjemna przyjaźń w tym miesiącu. Rada dla Was to piątka monet. Zastanówcie się nad tym, co robicie źle, jeżeli chodzi o finanse. Karta mówiąca o tym, żebyście nie podchodzili emocjonalnie do spraw finansowych, do spraw e, zawodowych. Popatrzcie na to bardzo racjonalnie, bardzo przyziemnie, bardzo analitycznie. Zastanówcie się nad tym, co szło nie tak, jeżeli nie jesteście zadowoleni z jakichś spraw e, finansowych. Jeżeli coś szło nie tak, jak trzeba, jeżeli czujecie się niekomfortowo w związku właśnie z jakąś sytuacją zawodową, finansową, materialną, tutaj karty Wam radzą, żebyście przeanalizowali sytuację, żebyście wyciągnęli wnioski z tego, jakie błędy robiliście. To jest karta, która mówi o tym, że to będzie czas sprzyjający analizie problemów, analizie spraw, które były ciężkie dla Was, które były problematyczne w związku właśnie z tą materią, ze sprawami, które mogły być dla Was obciążające w ostatnim czasie.
Dostaniecie informację zwrotną, dostaniecie informację, której poszukujecie, jeżeli tylko wykażecie się inicjatywą, jeżeli tylko będziecie chcieli znaleźć tę odpowiedź na pytanie, co szło nie tak, w jaki sposób postępowaliście źle, co robiliście, że nie mogliście osiągnąć pewnego pułapu finansowego, który był Wam niezbędny, był konieczny. Tutaj będą przychodziły Wam z pomocą różne osoby. Musicie tylko wykazać się inicjatywą i chęcią do tego, żeby zrozumieć, gdzie popełnialiście błąd. Pod koniec miesiąca nareszcie przechodzicie w Waszą energię, energię ognia. As buław mówi o tym, że nadchodzi nowa praca, że nadchodzi nowa szansa, możliwość działania, możliwość zaangażowania się w coś, akcja, na którą czekaliście. Czas pucharów jest oczywiście bardzo przyjemny, komfortowy, ale jednak Wy jesteście stworzeni do tego, żeby działać, żeby się angażować, żeby przewodzić tutaj jakąś akcją i jakimiś zadaniami specjalnymi. I to właśnie pojawia się pod koniec października. Pojawia się zadanie, pojawia się zaangażowanie w coś, szansa na to, żeby wykazać się Waszą energią, zapałem. Będzie to zupełnie nowa sprawa, zupełnie nowe zadanie, zupełnie nowe zaangażowanie. Czyli zaczynacie od początku, zaczynacie jakąś pracę od stanowiska początkowego, zaczynacie nowy projekt zupełnie. Angażujecie się w coś, co jest dla Was niezwykle ekscytujące, chcecie bardzo popchnąć się do przodu, chcecie się w to zaangażować w pełni, czujecie, że macie wizję, że chcecie w to iść, jednocześnie wiecie, że to jest dopiero początek, to jest dopiero początek Waszej drogi, na przykład zawodowej. Ta karta również mówi o spotkaniu osoby, która będzie niezwykle dopasowana do Was, jeżeli jesteście zainteresowani sprawami emocjonalnymi, sprawami romantycznymi. To jest pojawienie się osoby, która będzie dla Was bardzo atrakcyjna, bardzo magnetyczna, bardzo charyzmatyczna, może być też dominująca. Od razu poczujecie, że to jest coś dla Was bardzo ciekawego, interesującego, jeżeli chodzi o relacje. Podsumowując, większość, większa część tego miesiąca przebiega pod znakiem energii wodnej, energii emocji. Pojawia się bardzo wiele nowych możliwości, możliwości rozwoju. Karty Wam sugerują, żebyście skupili się na tym, co jest dla Was najważniejsze. Będziecie mieć dużo szans na rozwój. Wystarczy, że podejmiecie decyzję, że zdecydujecie się na coś, a pójdziecie do przodu z pełną parą. Do przeszłości odchodzi jakiś komfort, komfort emocjonalny, który towarzyszył Wam przez już jakiś dłuższy czas. Nadchodzą natomiast bardzo ciekawe spotkania towarzyskie, być może nowa przyjaźń, poznawanie nowych osób.
Poczucie, że czujecie się naprawdę komfortowo wśród ludzi. Pamiętajcie o tym, żeby nie bać się konfrontacji z problemami finansowymi, materialnymi. To jest czas na to, żeby przeanalizować sytuację, żeby skupić się na tym, co poszło nie tak, wyciągnąć z tego wniosku, wyciągnąć z tego wnioski i nie popełniać tych błędów. W przyszłości poradzicie sobie z tym tematem bardzo dobrze, jeżeli tylko będziecie chcieli się go podjąć. Pod koniec miesiąca nadchodzi nowa szansa rozwoju, nadchodzi as buław, który mówi o akcji, o zaangażowaniu się, charyzmie, dominacji, o tym, że nareszcie będziecie mogli wejść w swoją własną energię, nareszcie będziecie mogli wykazać się działaniem, zaangażowaniem w stu procentach. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.